Lester Sumrall. Zwycięstwo i panowanie nad lękiem. Zniszcz swojego najzacieklejszego wroga. Przedmowa. Nadrzędnym celem każdego autora piszącego prozą powinno być zaspokojenie naglącej potrzeby, która trawi życie i serca znacznej części społeczeństwa. Niniejsza książka ma rzucić wyzwanie jednemu z najgorszych przejawów zła w naszych czasach. Ma ona również pomóc wielu cierpiącym ludziom w pokonaniu przeszkód, które odbierają im chęć do życia. Materiał źródłowy do tej książki powstał na podstawie praktycznego i eksperymentalnego studium ludzkich zachowań na przestrzeni ponad pięćdziesięciu lat. Mając okazję żyć pośród przedstawicieli wielu kultur, zauważyłem przejawy chorób umysłowych w licznych krajach. Doradzając mieszkańcom ponad stu krajów, doszedłem do wniosku, że jednym z najdziwniejszych i najbardziej nękających wrogów człowieka jest lęk. W równym stopniu dręczy on ludzi czarnoskórych, Azjatów i białych. Nie wybiera też pomiędzy człowiekiem prymitywnym a osobą wysoko rozwiniętą kulturowo. Ogólnoświatowy pochód lęku. Lęk jest w trakcie ogólnoświatowego pochodu. Wybuch pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym roku zapoczątkował olbrzymi pochód lęku, który rozlał się na cały świat. Kryzys gospodarczy w latach trzydziestych dwudziestego wieku jeszcze szerzej otworzył drogę temu okrutnemu wrogowi. Brak bezpieczeństwa finansowego spowodował, że miliony ludzi były bliskie paniki. W okresie drugiej wojny światowej lęk miał jeszcze większe pole do działania. Światowy przemysł zbrojeniowy rozwinął się od prymitywnych bomb ręcznych, wyrzucanych z samolotów pod koniec pierwszej wojny światowej, do zniszczenia Nagasaki i Hiroshimy przez bombę atomową pod koniec drugiej wojny światowej. Każdy inteligentny człowiek zdał sobie wówczas sprawę, że nie ma gdzie się ukryć. Od czasów drugiej wojny światowej zarówno naukowcy, jak i mężowie stanu nieustannie przewidywali zbliżającą się wielkimi krokami eksterminację rasy ludzkiej. Ten właśnie lęk przyczynił się do powstania Organizacji Narodów Zjednoczonych, O N Z. Napięcia spowodowane druzgocącym lękiem zawładnęły sercami milionów sfrustrowanych obywateli. Dzisiejszy świat poszukuje politycznego geniusza, który zaprowadzając pokój pośród ogarniętych lękami narodów, będzie w stanie zniwelować te napięcia. Niniejsza książka traktuje temat lęku jako kwestię możliwą do rozwiązania i pomaga ci poradzić sobie w twoich osobistych zmaganiach ze strachem.